Cześć, jak widzicie, jesteśmy teraz w Maroko. Ostatni odcinek nagrywaliśmy jeszcze w Bolonii, w Hiszpanii, natomiast sprawy potoczyły się dla nas tak, że wylądowaliśmy w Maroko. Jak do tego doszło? Dostaliśmy zaproszenie od Joanny Grabowieckiej, żeby wziąć udział w jej sztuce Strefa Szeptów. Jedziemy do Maroka, jedziemy do Maroka.
<laughs> Pana niego.
<laughs> El gato el Maroko.
Gato le Maroko.
<laughs> Kiciek jedzie do swoich przodków, do tygrysów, do Afryki, tak, Kićku? Nie wiem, czy tygrysa będziemy widzieć, ale w poniedziałek już chcemy być w Zagorze na teatralnym.
Szablozębnego.
Proszę nie ziewać, jak tu filmy nakręcam. <laughs>
Takie życie, nie?
Rzucie. We wtorek bierzemy udział w Strefie Szeptów, na takim przepięknym spektaklu Joanny Grabowieckiej na festiwalu teatralnym w Zagorze, a w poniedziałek chcemy już być tam, żeby jeszcze mieć z dziewczynami próbę.
O, ojej.
Ojejku, jejku, Kiciek się niecierpliwi. No tak, no nikt nie lubi być schowany w torbie, no. Także do zobaczenia po drugiej stronie. Wjeżdżamy już na prom w końcu, na nasze stanowisko. Pogoda straszna po prostu. To co, płyniemy? Tak, Kicku? Gdzie my płyniemy? Gdzie my płyniemy, Kiciulku, co? O. <laughs> No, wyjeżdżamy już z promu. Jest już 12:30. Myśleliśmy, że to wszystko szybciej potrwa. Jest 2:30, a my jeszcze nie wyjechaliśmy z granicy. Kiczku, czy ty sobie zdajesz sprawę, że jesteśmy w Afryce? Gdzie ty jesteś? Gdzie oni cię zabrali znowu, co? Gdzie oni cię zabrali, co?
A teraz zapraszamy Was na krótki klip, gdzie pokażemy naszą drogę. Jechaliśmy z Tanger Med przez Rabat, Casablankę, skręcając przed Agadirem na Tarudant i kierując się już na Zagórę.
Pierwszym egzotycznym doświadczeniem było zatrzymanie się w górach pośrodku dosłownie niczego, koło według nas opuszczonego małego obiektu. Zatrzymaliśmy się, żeby chwilkę odpocząć. I nagle z tej małej chatki wychodzi starszy mężczyzna w długiej, charakterystycznej dla tego regionu todze i zaprasza nas do środka. Postanowiliśmy odpowiedzieć temu, do czego życie nas zaprasza i zostaliśmy po raz pierwszy poczęstowani marokańską, słodko-gorzką, mocną herbatką.
Sandra.
Belle.
Ingles? No.
De tea? Tea. Yeah.
No. Wziąłeś tłumacza?
Ah, no, huh. Deux pains.
Depa.
<laughs> Oui, deux pains.
Vivez-vous ici?
No.
Tizi Irsan. Ici. Ici. Tizi Irsan.
Iksan.
Oui. Ici. Tizi Irsan.
Sandra śpiewa. Czy mogłaby zaśpiewać dla pana piosenkę?
Sandra śpiewa, czy mogłaby.
Sandra chante, pourrait-elle chanter une chanson pour toi?
Quoi?
Sandra chante, pourrait-elle chanter une chanson pour toi?
No. Okej. Ten francuski to nie do końca.
Piosenka. Zrób.
La la la.
Oui, oui, oui.
Ja?
Oui.
Oui, ok, ok.
En Pologne, en Pologne.
Ok, ok.
Slawik.
Ah oui, bien, ok. Ok.
Trzymaj. Zaświeć miesiącu, zaświeć miesiącu, na kadzidlańskie pole wyjdź dziewczyno, wyjdź jedyno, rozmuzim się oboje. Wyjdź dziewczyno, wyjdź jedyno, rozmuzim się oboje, a jak ja wyjdę, a jak ja wyjdę, kiedy ludzie mnie znają, ludzie nas znają, o nas gadają, łocenki jem się palo, ludzie nas znają, o nas gadają, łocenki jem się palo, a niech gadają, a niech gadają, nawet po całym świecie my się kochalim i kochać będziem. O mój różowy świecie.
Ah, ok, bien.
Już.
Oui, bien, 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 très bien.
La musique,
Oui.
tradition en Pologne.
Ah oui, bien. Ah oui, bien. Joli.
What?
70.
70.
6, 6.
70 iPhone'ów XS.
Regarde les minéraux. Améthyste, fossile. Je connais.
Ametyst? O.
Fossile.
To tutaj?
Yeah, yeah.
O, wow.
Co? Ametyst gdzie?
Mhm.
Non, non, ici, ici. Ha, ha.
<laughs>
Ha.
Chodź.
A, no pokażę.
Ha.
Attention, la tête.
Oh my god!
Ah, l'améthyste.
Oh my
Aussi.
Może weźmiemy od niego, co?
god!
Oui. Là, l'améthyste.
Oh my god!
Les pierres.
Wow.
Améthyste.
Weźmiemy jednego od niego?
Ah, l'améthyste.
Możemy wziąć, no.
Ah, le gros.
Wow.
Gros.
O, grosso.
Grosso?
Fossile, collier. Comme ça, hein.
O, yeah.
A, pięknie.
Ici, hein.
Ile? Ile? How much?
Non, ça c'est pour tout.
No?
No.
Oh, no, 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 oui, oui.
Non, ça va, c'est bien.
No. O.
Te donne pour ça.
Shukran.
Ça pour le gazelle.
Taka pierwsza magiczna historia z marokańskiej baśni podróży, która oczywiście okazała się niczym innym jak próbą sprzedaży kamieni.
I oczywiście kilka kupiliśmy. Cześć kochani, chcę Wam przekazać kilka ważnych informacji, których będziecie potrzebować, jeżeli chcecie podróżować vanem do Maroka. Przekażę Wam te informacje sama, ponieważ Marcin się rozchorował, jest nie w formie. A więc tak, dokumenty, które potrzebujemy dla nas, dla samochodu i dla zwierzaka, bo my podróżujemy z kotem, jak wiecie. Więc dla nas paszporty, wjeżdżamy na paszport. Dla samochodu, oprócz standardowego <laughs> prawo jazdy, dowodu rejestracyjnego i ubezpieczenia, potrzebujemy zieloną kartę. W Maroko na granicy na podstawie dowodu rejestracyjnego jest wydawana taka mała karta, tymczasowy dowód rejestracyjny marokański. I to jest najważniejszy dokument, z którym podróżujecie w Maroku.
Dokumenty, które potrzebujecie do podróżowania z kotem. I tutaj się dla nas zaczął cały proces taki troszeczkę skomplikowany, ponieważ my spieszyliśmy się, żeby być na 11 grudnia na południu Maroka na festiwalu, na który zostaliśmy zaproszeni, a mieliśmy dosyć mało czasu i informacje, które znaleźliśmy na internecie, troszeczkę nas zmyliły. Myśleliśmy, że to wszystko, załatwianie pewnych spraw zajmie może kilka dni, natomiast kiedy udaliśmy się do weterynarza, okazało się, że cały proces trwa minimum 2 tygodnie. Jakie dokumenty już mieliśmy? Mieliśmy już paszport Unii Europejskiej, ponieważ wcześniej podróżowaliśmy z Kiczkiem z Irlandii do Polski, więc mieliśmy paszport, mieliśmy mikrochip, Kiczek był zaszczepiony w lutym przeciwko wściekliźnie i to szczepienie ma ważność na 3 lata. Natomiast okazało się, że potrzebujemy jeszcze test serologiczny, czyli to jest test z pobranych próbek krwi na przeciwciała przeciwko wściekliźnie i na wyniki tego testu czeka się minimum 2 tygodnie w Hiszpanii. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce, natomiast w Hiszpanii tak to wygląda. Plus później na podstawie tego testu weterynarz wydaje świadectwo zdrowia, też takiego ogólnego badania kota i później jeszcze na podstawie tych dokumentów dostaje się dokument z portu, który zezwala na transport zwierzęcia do Maroka. Więc w momencie, kiedy my poszliśmy do weterynarza i usłyszeliśmy, że czekanie na wyniki testu trwa minimum 2 tygodnie, a my za 2 tygodnie mieliśmy być już na południu Maroka, gdzie mieliśmy ponad 1000 kilometrów do przejechania, troszeczkę się zmartwiliśmy, że nie zdążymy na ten festiwal. Natomiast znalazł się tam jeden cudowny weterynarz, który wziął sprawy w swoje ręce i mimo tego, że cały personel mówił, że nie, że niewykonalne, on postanowił nam pomóc. Serdecznie go pozdrawiamy, jeżeli nas ogląda. Więc dostaliśmy w przeciągu chyba 10 dni wyniki testu. Na podstawie tego testu weterynarz wypisał taki dokument, świadectwo zdrowia, zbadał też Kiczka, spojrzał mu w uszy, w oczy, w zęby, zbadał temperaturę i wysłał nas z tymi dokumentami do portu. Tam już było umówione przez weterynarza spotkanie i tam dostaliśmy dokument zezwalający na transport Kiczka. Też taka informacja jest w tym dokumencie o tym, że nie wystąpiły żadne przypadki wścieklizny w okolicy. Więc z tymi dokumentami pojechaliśmy i te dokumenty też były sprawdzane na granicy. I jest to bardzo ważne, żeby mieć te dokumenty, bo później przy wjeździe z powrotem do Hiszpanii może być bardzo problematycznie. Cała przeprawa z promu przez granicę w Maroku trwała dosyć długo. Była to dosyć męcząca dla nas sprawa, bo wypłynęliśmy z Maroka o 9 wieczorem. Myśleliśmy, że to wszystko potrwa bardzo krótko, natomiast trwało to około 6 godzin w sumie. Była duża kolejka samochodów. Najpierw nasz samochód był skanowany przez taki ogromny skaner. Musieliśmy wysiąść i czekać, aż ten skaner zeskanuje 3 auta naraz. To jest prawdopodobnie szukanie broni. Były pytania, sprawdzanie kilka razy dokumentów i też panowie weszli na tył kontenera, ale specjalnie tam nie przeszukiwali. Bardzo ważne jest to też, że nie wolno wjeżdżać z dronem. Pytali o drona, my wiedzieliśmy, że z dronem nie wolno wjeżdżać, więc zostawiliśmy drona u naszej znajomej w Tarifie, u Pauliny. Paulina, pozdrawiamy Cię serdecznie i dzięki za pomoc.
Więc to w zasadzie wszystko. Jak Kiciek znosi podróż? Kiciek znosi podróż świetnie. Wychodzi sobie, teraz stoimy w górach, jedziemy już z Zagory na wybrzeże. Zaraz Was wezmę do chorego Marcina i się z Wami pożegnamy. Dzięki.
Doberek.
Doberek.
To ten chory Marcin jest tutaj.
<laughs> Chory Marcin, nagrywamy te życzenia dla Was dzisiaj, 24 grudnia, w dzień Wigilii. Jutro zobaczycie ten film, więc chcemy Wam dzisiaj życzyć wszystkiego, co naprawdę dobre, piękne, tego, co uskrzydla, co rozwija naszą duszę, co otwiera nasze serce, żebyście zawsze słuchali głosu serca.
Piękne. Tak.
Nie jest to może zawsze łatwe, ale zawsze najpiękniejsze. Życzymy Wam naprawdę zdrowia i po prostu szczęścia, bo każdy chce być szczęśliwy.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Wesołych.
Kiciek u góry śpi nad nami i też Wam życzy po swojemu.
Tak. Dołączasz się do życzeń? Oczywiście, że tak. Słyszałaś? No i to jest kot, proszę Państwa.
Ojejku.
A przyszedł do tego drugiego.
No. Jeszcze raz życzymy Wam magicznych, spokojnych świąt i zapraszamy do odwiedzenia naszej strony w stronę słońca przez v.pl, na której znajdziecie galerię zdjęć z miejsc, w których byliśmy i blog.
Muzykę.